Cześć, nazywam się Marcin Miller, jestem pracownikiem firmy Riwal Poland. Znajdujemy się dzisiaj w Bolonii przy nowej fabryce Magni na Magni R T H sześć trzydzieści pięć przy całkiem nieźle wietrznej pogodzie. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować nową fabrykę o największych możliwościach produkcyjnych. Około dwudziestu maszyn dziennie potrafi wyjechać z tej fabryki. Rozmiary imponujące. Zapraszamy na testy do Bolonii na miejsce. Prezentuję dzisiaj model Magni T H sześćdziesiąt, sześć ton dziesięć metrów, wyposażony w silnik Deutza siedemdziesięciopięciokonny, maszyna bardzo kompaktowych wymiarów, z rewelacyjnym dostępem do silnika, dający świetny dostęp technikom serwisu, z pełną gamą sprzętu producenta. Z ciekawostek mamy też porównanie do modelu pięć osiem w wersji P, silnik Deutza studziesięciokonny, bardzo kompaktowe maszyny. Maszyna zapewnia doskonały widok dla operatora, aktywny udźwig diagramu oraz kamerę zapewniającą widok na martwe pole. Jeżeli chcesz przetestować maszynę na miejscu w Bolonii oraz zobaczyć każdy etap produkcji maszyny oraz wysoką jakość produkcji, zapraszamy do kontaktu. Riwal Poland.